Najbardziej rzucającym się w oczy znakiem rozpoznawczym jest ten właśnie czarny kielich na piersi.
Ich sumarycznym zawołaniem jest po trzy na kielich.
Tak, tak, tak. No kielich związany historycznie z sierotkami czeskimi. Kto coś wie o wojnach husyckich, to na pewno zna temat.
Nie chodzi o książki Sapkowskiego.
trzydzieści sekund za nami. O, takie szachy, wyczekiwanie na cios. Nikt nie chce tracić głupio punktów, a tymczasem mamy pięć sekund do końca starcia. Koniec, stop.
Zaszło słońce. Szkoda, że nie sześć godzin temu, ale lepiej późno niż wcale.
Już piętnaście sekund minęło. No dalej bez punktu. Tak. Chyba teraz Krzysiek się rozochocił, ale tutaj bardzo duża obrona Bernarda. piętnaście sekund do końca. pięć sekund. I koniec czasu. Tak, tak, wielkie brawa dla nich. Naprawdę pokazali kunszt walki na miecz i tarczy.
I tę walkę i w finale będzie walczył z Pawłem Karczewskim. Będzie to Bernard Kuta.
Bernard Kuta, drugi finał.